Disruption, nie do końca wiem na kim, ale Lone Druid próbuje right clickować, chyba też już się musi wycofywać. Ginie w tym wszystkim Clockwork i Nyx, także IG idzie do przodu, zdobędzie tą wieżę, kolejny gold. Deny?
O, Deny ze strony Johnny'ego to była
Dire's middle tower
Wow.
bardzo ładna akcja. Poza tym brawa dla Rubika, udało mu się zestealować Hand of God, jednakże Invictus Gaming było doskonale przygotowane na tym midlane. Ten Sentry Ward zdradził obecność Nyx Assassina na Vendecie i to wystarczyło teamowi z Chin do tego, żeby Tier 1 Tower na midlane padł, żeby padł Clockwork. I pomimo tego, iż ten Hand of God był użyty przez Chainstack, to IG po prostu to przetankowało i...
Dire's middle tower is under attack.
O, Anti-Mage już ma Battle Fury, także teraz dopiero zacznie ta jego farma się rozwijać. No ale przez ten gank na top lane jest do tyłu. W stosunku do Zoo, który tym Lone Druidem cały czas farmi.
Radiant's top tower is under attack.
I wygląda to dla niego bardzo, bardzo dobrze. A ten Entangle nie za bardzo się chyba wyblinkujesz.
No. Nawet powiem ci, że nie wiem, czy możesz się wyblinkować ten Entangle. Chyba nie. A, już dewarding, nawet na środkowej linii, nawet w takim <laughs> miejscu. Bo wiedzieli właśnie o tym Nyxie. Jeden sentry, drugi sentry. No, Nyx to jest tutaj postać, która może wiele zmienić dla Singapuru, ale musi mieć ku temu okazję. IG nie pozwala sobie na coś takiego. Oni doskonale wiedzą, że ten Heros jest po drugiej stronie. W tym pushu, tak jak mówiłeś, sentry na środek i no, Nyx wtedy traci na znaczeniu. Ma ten Spike Carapace, ale on został znerfiony teraz już zresztą na pierwszym levelu to jest 0,6 sekundy. To jest tyle co nic. Tym bardziej, że brakuje po prostu leveli po stronie Dire, to teraz widać. Tinker ma w tym momencie już 11. Force Staffa, Travele.
Jest 14. minuta. A Tinker biega z Force Staffem, z Travelami, z Arcane Bootami i do tego ma haste'a. Zabutelkowanego. Także map presence Invictus Gaming coraz lepiej wygląda.
Dire's top tower is under attack.
Armlet już skończony na Spirit Bearze.
No i teraz IG zainwestował w Gema, będzie dewarding, Shadow Demon z Lone Druidem, jako bodyguardem, chodzą po mapie, szukają tych wardów, próbują rozwardować, co się da, tutaj jest jeden, ale zaraz się skończy, ten sentry nam idzie.
Zniszczą go.
Dire's top tower is under attack.
Będzie tak, jak Wagner powiedział, dewarding. Denyksysacja także nastąpi.
No tak, ciężko będzie Nyxowi, jeszcze ciężej, jakby już nie było ciężko. Podchodzą jeszcze raz po tym Tier 2 Tower, teraz już zregenerowani, wszystkie ultimaty gotowe i zobaczymy, jak odpowie Chainstack i czy w ogóle będzie chciał odpowiadać Anti-Mage na górnej linii, także nie zapowiada się tutaj na walkę, odpuszczą raczej tą wieżę, bo po co mieliby walczyć w czterech? Do tego w czterech przeciwko teamowi, który ma nad nimi przewagę i w goldzie, i w expie. Teraz jeszcze ultimate i jeszcze reverse polarity, idealnie, idealnie Magnus!
O!
Kasacja!
Dewastacja, mistyfikacja, taka sytuacja. Hemoglobina. Timing push ze strony EG, no brutalnie wyegzekwowana.
Dire's middle tower is under attack.
Strategia Tier 3 Tower na middle lane pada na rzecz Chińczyków. W dodatku Anti-Mage nadal nie zdjął tego Tier 1 Towera. Clockwork jeszcze Scheißen Raketem coś próbuje zrobić, ale to nie zmienia faktu, że w 15 minucie po załapaniu kilku leveli dobrych fragów przy stanie 8 do 1 Invictus Gaming zbiera się. O! Jeszcze do tego zgarnął YOAF Nyx Assassina. To zakończy się śmiercią Magnusa. Ale to nie zmienia faktu, że nie mają linii, tak, że po prostu na chwilę obecną Chainstack w 15 minucie już są skazani na to, że jedna z ich linii będzie osłabiona.
Ale oni mają raksy.
Shackle Shot ze strony Johnny'ego jeszcze coś próbuje zrobić. Stara się ten Anti-Mage złapać. W końcu używa ultimata na czułanie. Teleport Tinkera do niedźwiedzia na blinku. Próbuje wycofać się z tego wszystkiego Anti-Mage. Lecą w jego stronę rakiety. Ale on już nie ma many na następnego blinka chyba. Tak jest, jeszcze minuta, co ja mówię, jeszcze jeden punkt many. Wyteleportuje się, ale to nie zmienia faktu, że on teraz już nie ma na użycie scrolla. Jeżeli Invictus Gaming się postara, to go nawet będzie mogło zgankować. Przerzut szybki power threadów na manę, żeby to szybciej wszystko szło. Ma już na teleport, spokojnie się wycofa. Co nie zmienia faktu, że Chainstack no, są w dupie, za przeproszeniem, i będą musieli, nie wiem, stworzyć, dodać szóstego Heroesa albo stworzyć cud, żeby tą grę obrócić jeszcze na swoją korzyść.
<clears throat> Tak, tym bardziej, że IG idzie teraz właśnie mid lane, idzie top lane'em w piątkę. Zaraz pojawią się ich wszystkie ultimaty znowu, szczególnie ten RP od Magnusa. A on na tym blinku. To jest szybki blink ze skewerem. I nie ma połowy teamu, jak to widzieliśmy w ostatniej akcji. Wieża pada. Biorą się za tą górę. I nie wiem, czym Chainstack chce odpowiedzieć. Naprawdę nie mam pojęcia. Kogi póki co stoją, ale nawet skończyły się przed tym, jak IG podeszło. Tower zaczyna być obijany przez niedźwiedzia i to jest znowu to. Chainstack musi zacząć walkę, albo niedźwiedź obije im cały tower. Shackle Shot tylko kupuje kilka sekund, ale co z tego? Jeden, drugi, trzeci right click. Chainstack nie odpowiada. Oho, IG już wchodzi powoli na high ground. Zobacz, jak daleko trzymają się Dire. Oni wiedzą, że Magnus ma blinka, że może wskoczyć. Skewer, RP, Anti-Mage jeszcze farmi, jeszcze coś mu tam brakuje, ale co on może tam kupić? Co może zmienić ten fight? Chyba nic.
Nie mają ani HP, ani itemów do tego, żeby w ogóle podejmować walki w tym March of the Machines, które Ferrari spamuje jak tylko może, dzięki temu, że miał bardzo dobry czas, bardzo dobrze mu ta gra wyszła na midlane i to oznacza drugą linię w 18 minucie.
Jest hook Clocka. Tak się zaczyna ta walka. Wchodzi od pleców Nyx Assassin, ale nikogo im się nie udało w tym wszystkim zabić. Shackle Shot nie trafiony w Faitha i teraz Reverse Polarity na trójkę, perfekcyjnie, Anti-Mage, zero, nic do powiedzenia, nafarmił, nafarmił, zginął, koniec, GG.
Do domu. No idźcie do domu.
I
<laughs>
Cyborgi kontra ludzie 1-0, dziękujemy za dzisiejszy stream.
2-0 nawet.
Tak, 2-0, rzeczywiście.
No. Punkty dla cyborgów.
No cóż, mieliśmy się wyrobić do 15:15, jest 14:10.
Mamy jeszcze 50 minut.
Także spokojnie.
Spokojnie. Daliśmy radę.
I to był pierwszy mecz na naszym streamie w G1 League. Mam nadzieję, że pojawi się ich więcej. Święta idą. Także nie no, chyba jeszcze będzie czas na życzenia świąteczne.
Będzie jeszcze czas, tak myślę, że jeszcze...
Myślę, że będą jakieś streamy świąteczne. Będą? Jesteś tutaj?
Tak, zrobimy jakiś jajcarski.
Jesteś święta?
Ja?
No, tutaj?
Nie, wyjeżdżam do Chin trenować Doto. Nie no, będę, oczywiście, że będę. Piękna gra ze strony Invictus Gaming, ale szczerze mówiąc żadnej innej się nie spodziewałem po nich.
No to coś postreamujemy. Ciężko się spodziewać po IG jakiejś innej gry.
Niż piękne. Dziękujemy za to, że się pojawiliście o tej chorej porze. Mamy nadzieję, że jak następnym razem, bo tak jak mówię, 7 sierpnia ta faza trwa, w ogóle G1 League będzie trwało i trwało jeszcze. To na razie są tylko kwalifikacje azjatyckie. W tym sezonie jeszcze są kwalifikacje Western.
No tak, bo jest tak, tę tabelkę może jeszcze razem przywołam. Powinno teraz być widać, nawet zerknę, czekaj. Tak, ta tabelka to jest 8 teamów azjatyckich. Z nich pierwszy team z każdej grupy wychodzi na pewno dalej. Pozostałe miejsca numer 2 i 3 z każdej grupy walczą ze sobą o wyjście, czyli wychodzi pierwsze z każdej grupy plus drugie po barażach, czyli 4 osoby, 4 teamy wychodzą z Azji. I są jeszcze teamy zachodnie tak zwane, czyli tam jest Team Liquid, No Tide Hunter, Navi i Fnatic.
Mhm.
Ta czwórka i z nich wychodzi dwóch. I w sumie w finale wielkim będzie 6 teamów.
Tak.
I to koniec tak, naszego przybliżenia G1 League. I to koniec streamu na dzisiaj. Pokażę jeszcze tabelkę, jak wyglądały statystyki w tym meczu. I to chyba tyle. Dziękujemy za dzisiaj. Dobranoc, do widzenia.
Miłego dnia.